Witam serdecznie w pierwszym odcinku z G cztery Skins. E, dzisiaj spróbujemy coś ukręcić z dwudziestu jeden złotych na tej stronce, która raz oddaje, raz zabiera. Każdy wie. Jeśli chociaż raz tutaj wszedł. Pierwsze co, to sobie wymienimy te diamenciki eventowe. Coś tam zawsze odda. Zawsze jakieś kilka złotych czy tam groszy do balansu. No, dwa sześćdziesiąt cztery, mamy C Z-kę. Sprzedamy to od razu. No i co? I zobaczymy, jakie są bitwy. Co tutaj się kręci ciekawego. Mi to przeważnie Mac dziesięć oddaje, sobie robię olina. Z takich małych kwot, na przykład z dwudziestu do trzydziestu złotych, nieraz się da fajnie ukręcić coś. Dobra, pierwszą bitewkę sobie zrobimy, jakąś jedną skrzynkę, zobaczyć po prostu jak to tam, jak szala się przekłada, czy na naszą stronę, czy na stronę przeciwnika. Zrobimy sobie swipe'a na trzy osoby i zobaczymy. Miejmy nadzieję tylko, że ktoś dołączy. No bo z tym dołączeniem to różnie bywa. A botów też niezbyt chętnie chcę przywoływać, bo boty lubią po prostu zabrać. Tak więc chwilę sobie poczekamy. Też nie spodziewałem się jakiegoś profitu generalnie z takiej skrzynki, bo jakby skrzynka jest tak tania, że fajnie było chociaż coś zgarnąć. <clears throat> No, dołączać, dołączać, dołączać. O, jeden jest. Dobra, przywołamy bota. Ten jeden może zostać. No i zobaczymy. No niestety, bot. Ale i tak, nawet nie ma zwrotki bitwy. Tragedia. Dobra. Nie pierdoląc się w tańcu. Jedziemy za trzy maki. Eee, trzy maki, swipe'a i milspeka na dwie osoby, zobaczymy. Tutaj miejmy nadzieję, że ktoś dołączy. Oczekiwanie, oczekiwanie.
Ostatnio ta stronka jakoś... O, jest ktoś. Coś słabo generalnie oddaje. Ostatnimi czasy ciągle zabiera. O, dla niego. Ale i tak mało. Mało, mało, mało. Chyba dla mnie? Nie, dla niego znowu. I chyba dla niego? No. No niestety. Tu dla nikogo. No i Milspec wątpię, że nadrobi mi na tyle, żebym wygrał to. No niestety. Ale masakrycznie. Co to za zysk jest trzynaście złotych. Dramat. Dobra. To by było na tyle. Jak szybko przepierdolić dwadzieścia złotych. Trzymajcie się, siemanko. Cześć.